Witam, gram w Bed Wars, lecimy na tych typów, ponieważ są spoceni i właśnie spadł do Voida. Więc ja się nie powinienem niczym przejmować, więc wczoraj sobie tak grałem w The Forest, The Sons of the Forest, ponieważ jestem dobrym graczem i nie zagrałem nawet w jedynkę, ponieważ moi koledzy postanowili, że hej, kupujemy The Sons of the Forest. Szczerze, świetna przecena, bo z, ze stu trzydziestu na ile? Na mało procent. Hej, Tobiasz Gaming. O, teraz ja dostanę killa od Tobiasza Gaming. <gasps> Nie! Okej, mam szansę, mam szansę, nie mam szans, podskoczył. Nie, przechytrzył mnie i teraz mój teammate go zabije. Zabił go, dobra. Śmiałbym się, gdyby go nie zabił. Miałbym content. Więc graliśmy w tego The Foresta i postanowiłem, że hej, ale ten pop filter przeszkadza, bo ja jakby zawsze leżę na moim krześle, jak chyba każdy z tego, co widziałem memy na TikToku i po prostu postanowiłem, że zdejmuję ten pop filter. Albo będzie mnie okropnie słychać, albo będzie mnie słychać po prostu pięknie, magicznie. Eee, nie zabijaj mnie. Nie, please, zostaw. Okej. Na szczęście ta osoba mi nie zadała hita. Nie wiem czemu, dlaczego, ale muszę ją zabić. No i teraz umiesz klikać? He, he. Dobra. Nie, ma szans. Be gone. Nie, dobra. Dalej mi na nic nie stać, trochę smutno. Trochę chce mi się płakać. Mam nadzieję, że tu są jakieś diaksy. Są dwa. To mi da prota, ponieważ mój teammate jest dobry i nic nie kupił. Teraz weźmiemy to. W sumie to mi zaraz kupi to wszystko. Jej. Jestem bogaty. Więc powinienem się teraz uczyć matematyki. To był mój kolejny punkt. Bo zdjąłem pop filter i po prostu postanowiłem, że o tym powiem. I muszę się uczyć matmy, bo nie zdam. Znaczy zdam, ale dostałem już jedynkę i chcę ją poprawić. You know, you know. Okej. Ten typ jest po prostu niemiły. Ale szary teraz na niego leci i dostaje instant karmę. Jej! Chwila, bo ten szary... Ten szary nie ma beda. Teraz wystarczy, że ja go kliknę i wszystko się udało. Wszystko według mojego planu. W sumie mogłem sobie zostawić tamten miecz. A teraz wystarczy, że zabiję jeden cały team. Mój teammate... Mm, a oni nie byli tak przypadkiem koło mnie? Oni byli koło mnie, bo ja zabiłem białych. Znaczy mój teammate mi powiedzmy, że pomógł w jakiś sposób. Przeszkadzał bardziej, ale nie, nie można powiedzieć, że to nie jest pomoc. Jest pomoc mentalna. Czy oni poszli na... Myślałem, że się zbudowali. Takie what the hell? A to nie. To tylko szkło. I znowu mam kaszel, ponieważ jej pogoda. Nie wiem, byłem chory przez taki długi czas i dalej nie wyzdrowiałem. Ja po prostu dalej nie jestem chory. Nie trafiłeś, albo trafiłeś, tylko że coś ci się nie udało. Ja chcę ci po prostu zniszczyć beda. Ale hej, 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 hej. Okej. Nie.
Nie. Nie. <laughs> Zostaw mnie w spokoju. Dobra, teraz możemy się bić. Hej. Hej, chodź się bić. Hej. O, odbiłeś to. O, okej. Teraz mój teammate. Double hit. Dziękuję. The best. Okej, jestem sam. Jak w prawdziwym życiu. To nic takiego, przeżyję. I can do it. Znaczy, problem jest taki, że to jest taka mapa i tutaj większość osób to, to taka szlachta. Powiedzmy, że szlachta. Bo ja ich za bardzo nie znam. Bo choć chyba jest tutaj Dajlaki. O nie, słyszę to. No nie, typ się poci. Jak ja mam pokonać typa, który się poci? Dobra, jednego pokonałem. Mam nadzieję, że ten też spadnie. Dobra, pokonałem ich. Dude, fart. Co za fart. Nie wierzę w to. Dobra, tamten typ nagle się obudził z jakiegoś powodu. Nie wiem po co, z jakiegoś... Czemu. Ale na mnie idą. Więc ja bym sobie kupił armor. Mhm. Nie ma szans, że na mnie pójdą. Serio? Jest taki, taki dobry w tą grę? Hello. Hello. Powiedziałbym coś, ale nie wiem co. I ucieka, jakby nigdy nic. Idzie sobie ode mnie. No. Nie, nie. Masz zero. Be gone. Twój teammate też nie żyje. Jakim cudem? A, wyszedł z gry, okej. Tak też można być. Może być. Problem jest w tym, że myślę o pięciu rzeczach naraz i potem zacząłem kaszleć i mylę słowa i to, to nie wychodzi. Na przykład teraz chce mi się kaszleć, ale próbuję nie kaszleć i zaraz znowu będzie cięcie. Jej, ale póki jeszcze żyję, to powiem, że, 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 że nic nie wiem, bo Sokrates albo inny wielki myśliciel, który nie wiadomo co powie, ludzie to uznają za coś niesamowitego. On, on zamierza na mnie iść? On zrobi, on zrobi T N T jumpa, ja nie chcę. Nie, chodź tu. <laughs> Uciekniesz? No. Wow, ale jesteś dobry. Nie, nie. Be gone. Nie ma szans. On żyje! Dobra, nie żyje. Dude, trochę długo spadał, takie he? <laughs> Dobra, na szczęście nie żyje. E, czerwoni nie mają beda. <clears throat> Biali... Białymi się nie przejmuje. Czy chcę czekać dziewiętnaście sekund na jednego diamenta? No nie za bardzo, będę szczery. <clears throat> Choć boję się trochę czerwonych, bo trochę... Trochę są bardzo agro. Tak mi się wydaje. Taktyka jest taka, żeby po prostu wygrać grę, żebym mógł zakończyć moją męczarnię. Okej. <clears throat> Jeszcze to odłożę. Czuję, że dostanę wielki... Jak to się nazywa?
E, nie wiem, ale muszę chyba zabić jednak żółtych. Żółci, żółci idą tam, nie zabili jeszcze niebieskich. Czy niebiescy są dobrzy? Eee, nie, ale tam jest ekscytacja i ten nick, ten nick mi trochę budzi we mnie, jak to się mówi, e, strach? Nie wiem, co to strach. Trochę dziwne. Ja nie chcę na ciebie iść, ja chcę iść na żółty. Leave me alone. Co ja ci zrobiłem? To są, to są dwa, ja to po prostu wyrzucę, I don't care. Chcę po prostu iść na tego typa, być zadowolonym człowiekiem. Być zadowolonym człowiekiem, to chyba nie ma takiego słowa w słownictwie. Być zadowolonym. Znaczy, słowo jest, ale nie. Bye. Goodbye. Be gone. I teraz on mi zniszczy beda, ale ja sobie kupię armor. I to mi dużo da. Ale tak, piszę jutro z matematyki. Wydaje mi się, że mam szansę. Znaczy, ten sprawdzian, który pisaliśmy, był prosty, po prostu ja nic nie umiałem, znaczy coś tam umiałem, no bo pytanie na logikę, yy, ale jednak, bo to wielomiany, you know. Albo wiesz, albo nie wiesz, ten typ będzie uciekał. Hello. Nie. Okej. Ty po prostu nie wiesz, co się dzieje dookoła ciebie. I teraz wy, wy macie beda. Jakoś mi się to nie podoba, będę szczery. Czy mogę ich po prostu zniszczyć? Ten typ umiera. Nie, jednak żyje. Teraz ten typ myśli, że ja zbieram diaksy, a tak naprawdę idę na niego. No. Nie, musisz zginąć. Nie, nie mogę tego zniszczyć. Jestem upośledzony. Ale chociaż mam beda. Mhm. Zawsze trzeba myśleć o tych pozytywnych rzeczach. Jestem upośledzony, tak wiem, ale jednak mam subskrybentów. Nie mam znajomych, ale mam subskrybentów. Mam kanał na YouTubie, jej! Potem ludzie mnie wyzywają, iść nagrywać z mamą, bra. Bo ja tam pokonałem niedawno Sushiego, zaczął płakać, ponieważ jest dobrym graczem i go pokonałem w skillowym game modzie, który się nazywa Perfect. Później chciał, żebym grał z nim w inne game mody, a ja po prostu takie nach, nah man. Ja już dokonałem tego, czego musiałem. Choć mnie jeszcze chyba raz pokonał, więc... Aha. Dude, on ma tyle rzeczy. Pomóż mi go zabić. Nie mogę. O, ile jest tych rzeczy. Please. Okej, mm, <clears throat> dwadzieścia dziewięć złota. Eee, to ja bym to schował, schował. Mam dwa T N T, spokojnie, dam radę. Jest ich tylko dwóch. Eee, polecimy górą.
On mnie rzuci. Wiem o tym. Bo jest niedobrym człowiekiem. Okej. Rzucił mnie wcześniej niż myślałem. Jej. Nie ma kolejnego. Ale teraz ja mam iron miecz i wcześniej też miałem iron sword, ale nic mi z, z niego nie pozostało. Czemu on ma teraz żelazny miecz? Tak, idą do mnie. Teraz mogę im zniszczyć beda, ponieważ nie mają szans, znaczy nie mają tego złego, tej złej rzeczy, która nazywa się obsydian. Okej. Chodź na mnie. Podejdź. Nie, nie podejdzie. Okej, to teraz ja mogę sobie kupić rzeczy. I teraz tylko nie przegrać. To jest mój plan. Nie przegrać. Prościej powiedzieć niż wykonać. Niestety. <clears throat> Gdzie ja idę? Yy. Dobra. Wydaje mi się, że muszę poczekać na... Na co ja chcę poczekać? Na teammate'a? Nie mam teammate'a. Boję się. On zjada złote jabłko, czemu? Du, dosłownie nie mam nic. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Please. Dobra. Teraz mogę uciec. To nie było sensownego mostu. Okej. Mogę uciec. Będzie trochę ciężko. Ale powinienem sobie poradzić. Eee... Hello. Nie, nie, nie. Czemu nie dostajesz knockbacka? Ty klaunie. No, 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 no. Ja po prostu ucieknę. Nie ma szans. Bye. A mam osiem. Yy, robię tak i tak. Teraz dosłownie mam najlepsze ity w grze. Jaka jest szansa, że przegram? Okej, on po prostu będzie uciekał, dlatego ja kupię sobie wszystko w sklepie, póki mam jeszcze czas. Spadł do Voida. Nie, please. Nie. Nie. Spam. Please. He? Nie kupiłem? Proszę. Please. Bro. Więc jedyne, co wywnioskowałem z tego odcinka, to to, że zadania nie działają. Bye.